Siemaneczko, z tej strony Chojak. Dzisiaj nagrywamy reklamę serwera HitMc. Dlaczego nagrywam reklamę? Ponieważ grałem na pierwszej edycji, to będę grał i na drugiej. Spawn się prezentuje bardzo ładnie. Mamy różne warpy. W pierwszej edycji było tylko survival, teraz dodali parę bajerów jak PvP, The-Walls i SG. Zaczynamy od warp PvP. Mapa się prezentuje bardzo ładnie, jest wielka, można dobrze się poklepać. Tam mamy wielki zamek, do którego zaraz pójdziemy. I co jest najgorsze, ciekawe, czy jest dalej zbagowana tamta brama, ale dobra, lecimy jak najszybciej. Mamy tutaj też różne właśnie mechanizmy do odpalania bramy i zamykania, tutaj do obrony, jak się ucieka przed diaksowymi TP. Zamek jest nawet też niezły, tu mamy różne takie te. Co jeszcze mamy fajnego? No, na zamek to już chyba wystarczy. Na co jeszcze pójdziemy? Warp skok można pójść. Zobaczymy, czy wtrafię. Wyrzucimy, albo później. I chwila prawdy. Trafiłem. Tutaj jak wpadniecie, to trzeba tylko tutaj iść i na złote tabliczki i na spawna. Co kolejnego zaraz zobaczymy. Warp Survival to o, akurat jesteśmy. I jeszcze Warp The-Walls. Na szybko. To jakiś desurprise. What the fuck. Mapka z The-Wallsów to jest stara mapa do pobrania, ale jest bardzo dobra, bo jak się kiedyś tam grało z kolegami na serwerze. Tu admin musi tam coś kliknąć i odpala, się tam tepają i zaczyna się wtedy jazda. No więc szybko pójdziemy na spawna. Coś się tutaj... Aha, antyrelog. To dobra. Moja recenzja serwera jest 9 na 10. Prezentuje się bardzo dobrze, ale czasami się wyłącza przez lagi. No więc co tu dalej mówić? Subskrybujcie, łapkujcie, jeśli się spodobało, komentujcie, wbijajcie na serwa, to jest bardzo nam potrzebne, bo akurat mamy mało graczy. No więc.